Witajcie w podcaście Dawno Temu Dzisiaj, gdzie razem odkrywamy fascynujące ciekawostki związane z dzisiejszą datą. Jestem Kamila, a towarzyszy mi?
Mateo?
Dziś opowiem o dniu, w którym Dziadek do Orzechów wytańczył swoją drogę do serca dzieci i dorosłych na całym świecie. Przygotujcie się na podróż do 18 grudnia 1892 roku. Tego dnia, równo 131 lat temu, w Petersburgu odbyła się premiera Dziadka do Orzechów Piotra Czajkowskiego. I jest to chyba najsłynniejszy balet Czajkowskiego, chociaż bardzo znane jest też Jezioro Łabędzie czy Śpiąca Królewna. I chyba jeden z najbardziej kanonicznych baletów na świecie, chyba takim też, który generuje najwięcej przychodów.
Tak.
I co ciekawe, pierwszy raz został zaprezentowany przed carem Aleksandrem III Romanowem, czyli tym, który rozpoczął tradycję jaj Fabergé <laughs> parę lat wcześniej i ojcem ostatniego cara Mikołaja.
Mhm.
Co ciekawe, na szybko dorzucę też informację, że w tym roku, tak jak i w poprzednim roku, tego baletu nie było w repertuarze Teatru Wielkiego w Warszawie ze względu na wojnę na Ukrainie. A tak to był po prostu od chyba zamierzchłych czasów. Jest taką tradycją, że w grudniu zawsze leci Dziadek do Orzechów i zawsze pół roku wcześniej trzeba kupić bilety, bo po prostu się rozchodzą jak ciepłe bułeczki.
Mhm.
Ale wracając do Rosji imperialnej. Wiedziałeś, że ten balet na początku nie cieszył się uznaniem, że on nie zdobył takiej furory?
Kojarzę, że pierwsze wrażenia były takie, jakby to powiedzieli na <laughs> Rotten Tomatoes, mixed feelings, czy mixed reception, że ludzie byli tacy, no okej. Nie było natychmiastowego zachwytu.
Mhm. A jak myślisz, co Czajkowski myślał o swoim dziele? Plus, minus, obojętny, neutralny?
Myślę, że są dwie opcje. Prawdopodobnie myślał, że jest jego największym dziełem i ukoronowaniem wszystkiego, albo był głęboko rozczarowany.
Tak, wyobraź sobie, że właśnie Czajkowski w liście do przyjaciela napisał, że pomimo całego tego przepychu przedstawienie było dość nudne i że jego zdaniem znacznie gorzej wypadło niż Królewna, nie Królewna Śnieżka, Śpiąca Królewna.
Mhm.
I nawet gazety nie zostawiły na nim suchej nitki. Hejtowano choreografię, kostiumy i występ baletnicy, która odegrała rolę wróżki cukrowej. To też zostało zhejtowane, więc bardzo, bardzo trudne początki.
Ciężko uwierzyć, nie?
<laughs> No naprawdę. Dla mnie to jest taki balet, który ja uwielbiam. Uwielbiam tą muzykę, w ogóle całe przedstawienie to jest takie widowisko. I on ma w sobie coś takiego, że jak słyszę tę muzykę, to już widzę te obrazy i ta muzyka sprawia, że ja się przenoszę w jakieś takie inne miejsce, do innej krainy, że się czuję jak dziecko. I to jest dla mnie urok tej muzyki.
Mhm.
Nie wiem, czy też tak masz, ale jakoś też mi przychodzi na przykład na myśl ta scena z Narni, kiedy oni przechodzą przez szafę i nagle są w Narni i jest ta zima, pada śnieg. To jest dla mnie kwintesencja po prostu tego, co ja czuję w tym momencie.
Coś jest podobnego w tym rzeczywiście. No, można skojarzyć, że podobne instrumenty, bo to po prostu muzyka orkiestrowa.
Mhm.
Ale rzeczywiście coś w tym jest. Klimat jest inny, <laughs> ale jeden z dwóch najbardziej znanych, przynajmniej dla mnie od razu się kojarzy z Dziadek do Orzechów, natychmiast kojarzy mi się z tymi dwoma motywami. Jeden to jest to A drugi ten super epicki moment, gdzie jest ta cukrowa, śliwkowa wróżka i książę, czy tam ten kawaler, taki najbardziej możliwy podniosły epicki w stylu prawie że praktycznie Władcy Pierścieni.
Ale masz na myśli, jak oni na końcu tańczą, tak?
Tak, kawałek, który się nazywa Sugar Plum Fairy and Cavalier, jakoś tak to się nazywa.
Pas de deux też się na to mówi.
A, okej, to nie wiedziałem.
To nie jest jakby nazwa tego kawałka, tylko w balecie to jest taniec pierwszego solisty i pierwszej solistki, gdzie oni no po prostu tańczą i dają czadu. Tak zabłysłam, bo ja już znam wszystkie kawałki dosłownie na pamięć. Ja już tą płytę Czajkowskiego <laughs> przesłuchałam ze 100 razy.
Ale rzeczywiście czuję to powiązanie z Narnią. W ogóle uważam, że w opowieściach z Narni był genialny soundtrack.
Mhm.
Natomiast ja pierwsze moje jakieś najstarsze wspomnienia związane z Dziadkiem do Orzechów są z kreskówką, która trochę mnie przerażała. Nie wiem dlaczego. Był jakiś taki motyw. Chyba to jak sam Dziadek do Orzechów był przedstawiony, że coś mnie w tej kreskówce przerażało. Bałem się jej.
Ja też mam najwcześniejsze wspomnienia właśnie z kreskówką, tylko była taka, w której głos chyba Kiefer chyba Sutherland udzielał głosu i jeszcze chyba jakaś taka rosyjska wersja. Mi się bardzo podobała, chociaż jak parę dni temu przypatrzyłam na YouTubie niektóre sceny, to taki cringe <laughs> wywoływałam. Ale muzyka się broni, no. No ale kontynuuj.
No, w zasadzie tyle. A jestem ciekaw, jak jesteś taką wielbicielką, to gdzie oglądałaś ten balet? Gdzie oglądałaś Dziadka do Orzechów?
Wiesz co, oglądałam go ze 4 razy w Warszawie, bo miałam właśnie taki, tak, że po prostu pierwszy raz byłam z przyjaciółką, ale później już chodziłam sama <laughs> na ten balet.
Wow! <laughs>
I za każdym razem po prostu naprawdę czułam się jak dziecko, raz, że multum dzieci wokół, ale właśnie to widowisko, ten spektakl, ten śnieg, taki klimat, za każdym razem się po prostu czułam tak wyjątkowo.
Pewnie to zawsze było jakoś tam grudzień, styczeń.
Zawsze grudzień, tak. Ale wyobraź sobie, że nawet obejrzałam Barbie w Dziadku do Orzechów już jako dorosła osoba. A ta Barbie ma już 20 lat, więc naprawdę, jeśli bym teraz to obejrzała, to na maksa trąci myszką. <laughs> Ta grafika gorsza niż w pierwszej wersji Simsów chyba. Ale kojarzysz ten instrument właśnie z tańca wróżki cukrowej, bo to po polsku tak się mówi. Jaki tam instrument jest użyty? Bo on został naprawdę użyty, można powiedzieć, że no pierwszy raz w Rosji.
Ta główna melodia, bo to mi się kojarzy jak z cymbałami albo coś takiego trochę.
No. Mi to samo, ja byłam pewna, że ktoś to wygrywa na jakichś cymbałkach i sobie pomyślałam, że ale suchar, byłam niezłym cymbałkiem.
No.
Ha, ha, ha. <laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Nieważne. Ale się okazało, że ten instrument, który brzmi jak takie dzwonki, to jest instrument klawiszowy i on się nazywa celesta z włoskiego, niebiański. On został opatentowany w Paryżu w 1886 roku, więc zaledwie 6 lat wcześniej. I w poprzednim roku Czajkowski, będąc tam na tournée chyba w Stanach, przejeżdżał przez Paryż, usłyszał go i od razu pomyślał, wow, to jest głos tej wróżki cukrowej, to jest po prostu idealne, tego szukałem. Od razu zakupił instrument i wykorzystał go właśnie w tym kultowym kawałku.
To taki innowator, albo nie, jeśli nie innowator, to taki early adopter. Bardzo ciekawe, to musiała być naprawdę nowinka.
Nowinka, tak. Myślę, że pierwszy raz w ogóle w Rosji został on użyty, wykorzystany i to naprawdę super zrobiło wrażenie.
Mhm.
I na bank kojarzysz ten instrument z jeszcze innego znanego kawałka. Podpowiem, że to kawałek filmowy.
Nie wiem dlaczego pierwsze co mi przyszło do głowy to Interstellar, ale tam pewnie były organy.
<laughs> Organy, no.
Nawet brzmi podobnie, jakby podobny klimat, rzeczywiście coś takiego jest. A wiesz, że ja też byłem raz na Dziadku do Orzechów?
Tak, opowiadaj.
To był początek stycznia, bo wtedy repertuar był taki, bo wypadają wtedy święta prawosławne i byłem na Dziadku do Orzechów we Lwowie.
Wow. I co? Jak wrażenia? Jak to wyglądało?
Bardzo mi się podobało. Opera lwowska jest przepięknym budynkiem.
Mhm.
Nie będę ukrywał, że siedziałem w ostatnich <laughs> rzędach, ale bardzo, bardzo dobrze się to oglądało i oczywiście wrażenie jeszcze lepsze niż jak się to ogląda na <laughs> jakimś YouTubie czy nawet na wielkim ekranie, prawda?
No, naprawdę, tak.
Balet, podobnie jak opera, jest dla mnie takim mało dostępnym rodzajem sztuki, taki najbardziej...
Wyrafinowanym.
Trzeba mieć ten acquired taste, dokładnie, mimo że balet jest tańcem, a ja do tańca mam sentyment.
No właśnie, no.
Ale jednak jest to takie, jak idzie się na operę albo balet, dla mnie to jest tak, jakby rzeczywiście na chwilę się przenosiło do trochę innego świata.
Tak, i to jest ten urok. I wydaje mi się też, że książki, czy też serie różnych książek, bo myślałam o tym, te, które robią największą furorę i stają się takim światowym fenomenem, to są książki, które przenoszą cię do innego świata.
Tak.
To nie jest po prostu jakaś historia. Naprawdę ty musisz poczuć, że ty na chwilę odwiedzasz ten świat i on istnieje gdzieś tam, a ty zostałeś zaproszony, nie? Ta książka to jest taki bilet.
Tak, no to prawda, rzeczywiście, żeby człowiek miał wrażenie, że ta przestrzeń, w której się porusza, jak na przykład czyta książkę, to nie jest na przykład kilka ścian z kartonu, za którą jest <laughs> codzienność, tylko rzeczywiście jakaś taka głębia i realizm tego świata. No, chyba to jest jeden z kluczowych elementów sukcesu książek czy filmu.
Tak, no to teraz, co pamiętasz z Dziadka do Orzechów? O czym jest ta historia?
Święta, Dziadek do Orzechów wśród różnych innych prezentów. Jedną z postaci jest jakiś tajemniczy lalkarz czy twórca zabawek.
Drosselmeyer.
Okej.
<laughs> No.
I on podarowuje różne prezenty, zabawki i jedną z nich jest właśnie ten tajemniczy dziadek do orzechów, którego jeden z dzieciaków uszkadza, potem jest reperowany, ale to ma jakieś potem znaczenie w fabule, że on potem nie jest chyba w pełni sprawny. No i potem w nocy we śnie Klary?
Tak, Klara, no, to ta dziewczynka.
We śnie Klary, albo być może na jawie, gdzieś w nocy, ten dziadek do orzechów i inne postaci, inne lalki ożywają. No i zaczyna się akcja, jakaś walka z wrogami królestwa, myszy, król myszy, kraina słodyczy, właśnie ta <laughs> cukrowa, śliwkowa wróżka.
Tak. Dobrze?
I tyle. I się wszystko dobrze kończy.
<laughs> No, bardzo dużo pamiętasz, ale tak sobie myślałam, jak to komuś opowiedzieć fabułę, bo w zależności od interpretacji, czy to film, czy opowiadanie, bo to było jedno opowiadanie chyba Hoffmana, takiego niemieckiego pisarza, później też była druga wersja Aleksandra Dumas, tego od hrabiego i od muszkieterów, więc wersji było kilka, bardzo dobrze pamiętasz, była tam bitwa z królem myszy, oni zostali pokonani.
I od muszkieterów.
Później w niektórych wersjach było tak, że ten dziadek do orzechów to się okazywało, że on jest książę, bo wiadomo, książę, tylko tam zaklęty w tą zabawkę.
No oczywiście.
No i oni się hajtnęli w tej krainie z Klarą, szybko poszło.
Nie.
I później odwiedzali te różne krainy właśnie słodkości, kawy, herbaty, czekolady, coś tam, coś tam. Na końcu taniec. Później się Klara budzi z tego snu, opowiada wszystkim, nikt jej nie wierzy, wiadomo. Ale następnego dnia przybywa właśnie siostrzeniec tego wynalazcy, tego Drosselmeiera.
No.
No i się okazuje, że to ten książę z bajki. No i prosi Klarę o rękę, ta się zgadza, więc wszystko dobrze.
A Klara ile miała lat?
Nie wiem, według niektórych doniesień 9. <laughs>
O nie. <laughs> Najgorzej.
Więc to nie na te czasy, nie na te czasy w ogóle.
Okej, weszliśmy na teren radioaktywny. A skoro już tu jesteśmy, to ja właśnie jak się zastanawiałem nad tym przed podcastem, to pomyślałem, że to był taki wyjątkowo postępowy balet pod pewnymi względami, ponieważ w tym drugim akcie, a jest ich dwa, w tym drugim akcie mówiłaś właśnie, że jest tam czekolada, kawa, herbata, słodkości z Rosji, czyli mówimy tam o Hiszpanii, Chinach, jakichś krajach arabskich, jeśli chodzi o tą kawę, i że takie różne jakieś kultury są nawiązania do różnych części świata i że w sumie jest możliwość nawiązania w czasie wystawiania, adaptacji tego baletu, że można to w jakiś sposób pokazać, jak na XIX-wieczne dzieło.
<laughs> No. Mhm. No.
To brzmi to tak bardzo fajnie, tak bardzo postępowo, <laughs> żeby nie powiedzieć inkluzywnie.
Mhm.
No i oczywiście to nie mogło być tak prosto, bo z tego, co czytałem, to przychodzi XXI wiek i czepić się można wszystkiego. Ponoć w Stanach Zjednoczonych była trochę burza na ten temat, najróżniejsi krytycy czy komentatorzy albo ludzie, którzy mniej lub bardziej znają na temacie, mówili, że no trudno, niestety, spójrzmy prawdzie w oczy, dziadek do orzechów jest rasistowski.
O, rasistowski?
Ponieważ przedstawia w jakiś taki głupi, uproszczony sposób i że często te orientalne postacie grają zachodni aktorzy czy tancerze i że to trzeba zmienić, że ten taniec trzeba bardziej dostosować i tak dalej, i tak dalej. Inni z kolei bronili Czajkowskiego, że to kompletnie nie było celem, że to też nie chodziło ani poprawność polityczną, tylko on chciał, po prostu miał pewną wizję, chciał ją przedstawić.
Aha, no, okej.
Jak zwykle ciężko wiedzieć, co na ten temat myśleć, natomiast mnie bardzo dziwią pomysły i odwaga, żeby ktoś brał takie dzieło, arcydzieło i stwierdzał, że te kawałki mu się spodobają, więc je zmieni i wystawi po swojemu. To tak jakby ktoś podszedł do Monalizy i stwierdził, że a to mu nie pasuje, więc sobie coś wydrapie nożykiem i pomaluje na nowo.
No tak.
Nie podoba ci się? Nie wystawiaj, nie oglądaj, nie puszczaj, albo zrób swoje lepsze, <laughs> ale nie zmieniaj tego, co ktoś stworzył.
Myślę, że część zawsze, tak jak, nie wiem, z kolejnym coverem piosenki, zmieniasz to i tak po swojemu, nie odtwarzasz czegoś jeden do jednego. Zawsze jest miejsce na interpretację, ale trzeba pamiętać, że to było zamysłem, aby zabawiać elitę, carską rodzinę, która na pewno miała czekoladę, kawę, herbatę i inne słodkości.
Tak.
Więc to było jakby pod nich też robione. To miało być okazałe, to dla nich było normalka i codzienność.
Tak. Poza tym łatwo czasami coś takiego skrytykować, kompletnie nie mając pojęcia, jaki był szerszy kontekst albo co autor miał na myśli.
Tak jest.
A jak już mówimy o tej radioaktywnej strefie, no to ciężko ukryć, że Czajkowski był Rosjaninem, a w związku z tym obecnie, w obecnym klimacie zniknął ten balet z afiszy w wielu, wielu miejscach, z repertuaru.
No. Tak.
Przy okazji bojkotu takiego kulturowego, który rozpoczął się wraz z wojną w Ukrainie.
Mhm.
Częściowo trwa do tej pory. No ale niestety stał się ten balet ofiarą dzisiejszych realiów. Z jednej strony, no, smutna sprawa, że mniej go się gra.
Mhm.
Z drugiej strony jest to jakiś wyraz pewnych protestów czy oporów wobec tego, co się dzieje na świecie. Natomiast pozostaje faktem, że właśnie tak jest, że jest nacenzurowanym, tak jak mnóstwo innych dzieł rosyjskich mistrzów, w związku po prostu z nieszczęsną sytuacją polityczną, która ma miejsce i wojną w Ukrainie.
No w Polsce wszystkie dzieła rosyjskich artystów zostały usunięte.
O,
No na pewno w Operze i Teatrze Wielkim w Warszawie. Nie wiem jak w pozostałych miastach, ale na pewno tutaj tak. I to już było w zeszłym roku. Na pewno niełatwa decyzja, bo jednak są to takie tytuły, które zgromadzają bardzo wiele publiczności i wpływy na pewno w kasie są duże. A w dzisiejszych czasach nie zawsze łatwo jest zapełnić taką salę.
to prawda.
No ale cóż, zobaczmy, co było dalej, bo zaledwie 25 lat później mamy rewolucję bolszewicką, koniec Romanowów. Czajkowski tego już nie dożył, bo on zmarł w kolejnym roku, Słuchaj, dokładnie co do dnia, 24 lata właśnie przed tą rewolucją październikową. Więc niestety nie dożył prawdziwego sukcesu Dziadka do Orzechów. Nie wiedział, jaki <laughs> będzie kultowy ten balet. I nie wiem, czy ty też tak masz, ale czasem jak właśnie słyszę o historiach takich ludzi, którzy coś robią, dopiero po śmierci zostają docenieni jak Vincent van Gogh, czy Tesla, czy Alexander Hamilton, to mam coś takiego, że chciałabym bardzo, żeby chociaż w tej chwili, kiedy umierają, żeby oni wiedzieli, że kiedyś zostaną docenieni albo uniewinnieni, albo świat inaczej na nich spojrzy. Tak bym chciała, żeby po prostu umierali tak szczęśliwie, wiedząc, że to nie poszło na marne. Masz coś takiego? Jak na przykład Padma Amidala. Chciałabym, żeby wiedziała, że Anakin kiedyś się nawróci.
Padme jest dość ekstremalnym przypadkiem, bo po pierwsze <laughs> fikcyjna postać, po drugie Anakin po drodze i tak grubo nabroił.
<laughs> O.
Natomiast rzeczywiście jest coś takiego i to jest też takie trochę takie wyobrażenie, marzenia, fantazje, takie feel good to są. Ja na przykład nigdy nie oglądałem Doktora Who, ale jakimś cudem trafiłem na YouTubie na fragment, w którym oni sprowadzają do przyszłości właśnie Vincenta van Gogha.
Mm. Ha! Uuu, no.
I jakiś przewodnik, ekspert w tej dziedzinie, kustosz, opowiada mu, nie mając świadomości, że to jest on, opowiada mu z zachwytem o tym, jak genialnym mistrzem pędzla jest Vincent van Gogh, jak wszyscy się nim zachwycają i że on osobiście uważa go za najlepszego malarza wszechczasów.
No.
O tym, jak co prawda wiele osób jest to sztuką, ale nie jeden mistrz był w stanie cierpienia ze swojego życia przenieść i pokazać to cierpienie na płótnie, a że on, właśnie Vincent, jako jedyny był to cierpienie obrócić coś pozytywnego na płótnie, co jest absolutnie wspaniałe, niesamowite. I jak ten nieszczęsny Vincent przeniesiony w czasie tego słucha, taka wzruszająca chwila w jakimś głupim odcinku głupiego serialu.
Ale masz takie właśnie poczucie sprawiedliwości wtedy, co?
Tak, i takie wrażenie, że takie domknięcie czegoś, closure, nie?
Mhm. No, fajnie, na pewno to wygoogluję. No ale niestety Czajkowski tego się nie doczekał. Co prawda on był już mega ceniony przecież w całym Petersburgu, był uwielbiany.
No właśnie.
I zmarł w bardzo tajemniczych okolicznościach. Nie wiem, czy kojarzysz ten temat, co było przyczyną jego śmierci.
Kompletnie nie.
Więc tak, oficjalnie mówi się o tym, że zatruł się źle przyrządzoną ostrygą, przez którą zaraził się bakteriami cholery. I w sumie nic dziwnego, bo cholera szalała w Europie. I zwykle ludzie <laughs> zarażali się brudną wodą, on wiesz, ostrygą. <laughs> Inny poziom życia. Ale też są słuchy i podobno.
Nie mów, że to jakiś XIX-wieczny nowiczok tak naprawdę był. Zatruli go jakimś środkiem, ktoś go zatruł zgodnie z tradycjami rosyjskimi.
No właśnie, słuchaj tego, podobno...
Nie, serio?
Nie, podobno to było samobójstwo <laughs> przez ostrygę. Przepraszam, nie powinnam się śmiać. Znaczy, podobno to było samobójstwo, bo zebrał się jakiś sąd honorowy złożony z jego kolegów z tej uczelni, na której on też tam się uczył, bo dostali list od jakiegoś hrabiego, że Czajkowski był homoseksualistą i albo miał do wyboru, że oni ten list oddadzą carowi, albo on się kilim.
W sensie on się popełnił samobójstwo i podobno on tam wybiegł stamtąd bardzo wzburzony i jeden czy tam 2 dni później już nie żył, ale naprawdę szukałam w wielu, wielu źródłach. Każdy mówi, było tak, było tak, albo może było tak, może było tak. Nie ma jednego wyjaśnienia, więc albo samobójstwo, albo przypadkowa śmierć, nie wiadomo. Zatrucie, ale czy celowe, czy przypadkowe, nie wiadomo. W każdym razie cały Petersburg po nim płakał, car mu kazał wyprawić taki pogrzeb państwowy ze wszystkimi fajerwerkami, tysiące ludzi na ulicach i no i tak to właśnie było.
Ciekawe.
No, ciekawe. A miał zaledwie 53 lata.
Właśnie chciałem zapytać, ile miał lat. 53. Mhm.
No, 53 lata. Ale to nie znaczy, że jego spuścizna zmarła razem z nim, bo no co dalej działo się z baletem. I polecam nasz odcinek o rewolucji październikowej z 6 listopada. To chyba była Zła krew Romanowów, to był nasz odcinek.
Dobry tytuł.
Tak. <laughs> If it bleeds, it leads. I tam właśnie był motyw tych różnych arystokratów, geniuszy, artystów, którzy po tej rewolucji wyemigrowali między innymi do Paryża.
Mhm.
I tu znowu powraca ten wątek, bo nie wiem, czy pamiętasz, między innymi Coco Chanel, mówiliśmy o tym, że ona wspierała mocno tam balet.
Tak.
No i właśnie, ona tutaj też się nam przewija, bo ona była taką propagatorką tej rosyjskiej kultury, wspomagała finansowo Strawińskiego, Diagilewa, on był takim impresario baletowym, czyli takim producentem baletu. I on założył balety rosyjskie. To brzmi trochę jak impreza, <laughs> taka gruba.
<laughs> Wyprawił balety rosyjskie.
<laughs> On właśnie zaczął robić takie show, takie widowiska, bo on chciał, żeby aspekt wizualny dorównywał muzyce. Jedno i drugie miało robić ogromny po prostu furorę. No i właśnie, między innymi tam dla niego tańczyła w tych baletach rosyjskich Anna Pawłowa. Z czym ci się kojarzy Anna Pawłowa?
Psem Pawłowa?
Czyż Pawlowa, bo czasami się mówi właśnie Pawłowa, czasami Pawlowa.
No a Pawlowa to jeszcze mi się z bezą kojarzy.
Nie, no właśnie, to o tym mówię. Pawlowa, w sensie ta Pawlowa. Beza, śmietana, owoce, to to.
No a ja powiedziałem pies Pawlowa. Pawłowa.
A usłyszałam tort Pawłowa. <laughs>
Zaraz, zaraz, ona wymyśliła tą bezę?
Nie, ale właśnie słuchaj tego, bo ja tego nie wiedziałam, ale tak się śmiałam, bo ona podczas tournée po Australii i Nowej Zelandii podobno poprosiła o przygotowanie czegoś lekkiego i no dostała ten deser, jak wiemy, właśnie beza, bite śmietany, owoce i podobno do dzisiaj to jest po prostu ogromna kość niezgody między Australią i Nową Zelandią o to, kto jest autorem tego deseru.
Czyli co, ona użyczyła nazwiska nie dlatego, że to wymyśliła, ani zrobiła, tylko dlatego, że to zjadła?
Dlatego, że to dla niej zostało, jakby ona była inspiracją.
A, dla niej to zostało wymyślone.
Tak.
Okej.
I miało być takie, wiesz, delikatne, jak taniec baletnicy. Moim zdaniem ta beza tak trochę tą sukienkę przypomina. Nie wiem, tak mi się wydaje.
Trochę tak.
Trochę tak. I słuchaj, w polskiej Wikipedii znajdziemy informację, że to deser australijski i nowozelandzki, a w angielskiej wersji Wikipedii znajdziemy informację, że pochodzi z Australii lub Nowej Zelandii.
<laughs>
<laughs> I po prostu...
Czy też bardzo tak ugodowo.
<laughs> Tak. I do dzisiaj się po prostu tłuką i każdy uważa, że to on wymyślił ten deser, także taka historia.
Ale dziwne, nie tylko nie wiedzą, kto to zrobił, ale tak naprawdę nie wiedzą, w której części świata, czy to było na kontynencie australijskim, czy na wyspach Nowej Zelandii. Dziwne.
Nie wiem, no jedni twierdzą, że to było w czasie tego pierwszego tournée, inni, że drugiego, ale ogólnie jest jadka o to, kto to wymyślił. Więc jak kiedyś spotkam Australijczyka albo Nowozelandczyka, to zapytam, o, słyszałam, że w tym drugim kraju, nie twoim, <laughs> wymyślono Pawlową. I zobaczę, czy wiesz, wybuchnie, zaraz będzie czerwony.
Tak, to mi się podoba. Mąć tę narodową kać. Tak jest.
<laughs> No, ale właśnie ten <laughs> Diagilew, ten nasz impresario, zrzeszał różnych rosyjskich tancerzy i tak naprawdę ci tancerze później po jego śmierci wyemigrowali do Stanów.
Mhm.
I jeden z nich, Georgi Balanchiwadze,
Gruzin?
tak właśnie gruzińskiego pochodzenia, ale on jest bardziej znany jako George Balanchine, więc taka zangielszczona nazwa.
Mhm.
On pochodził z Petersburga, ale miał korzenie gruzińskie i po tym jak wyjechał do Stanów, to w 1948 roku założył New York City Ballet, więc no, tak naprawdę to od niego się zaczęło, jeszcze jednego gościa.
O.
No i tam tańczyli rosyjscy baleciarze, <laughs> rosyjscy tancerze, baletnice, między innymi też Aleksandra Daniłowa, ona uczyła te pokolenie nowych tancerzy w Stanach Zjednoczonych, więc tak naprawdę cały ten zespół tych artystów rosyjskich we Francji i w Stanach doprowadził do tego, że ten balet nabierał zupełnie innych kształtów. I Dziadek do Orzechów odegrał ogromną rolę, bo New York City Ballet, właśnie Daniłowa i Balanchine, oni bardzo często wystawiali Dziadka do Orzechów. I Dziadek do Orzechów w całej tej okazałości, w tym stylu bycia takiego widowiska wizualnego, zrobił piorunujące wrażenie na dzieciach i dorosłych i przebił się do popkultury.
Miałem pytać, ale ty już odpowiedziałeś, w którym momencie balet ogólnie, czy konkretnie Dziadek do Orzechów zyskał to właściwe miejsce w historii czy na arenie światowej, ale wygląda to, że to było wtedy, tak?
To było wtedy. No.
Ciekawe, ciekawe. I to trochę, być może trochę tak, że rzeczywiście w innej części świata musiał zostać doceniony, prawda? Najpierw w Stanach. Zrak to było zresztą z oryginalną Godzillą, jak o tym rozmawialiśmy, prawda?
Mhm.
A propos, wcześniej o tym nie pomyślałem, nie skojarzyło mi się.
No.
A jaki film kojarzy ci się z baletem?
Jak to się nazywało? Czachadymi! Czachadymi!
Tak.
<laughs>
Absolutnie durny, postrzelony film, który jest jakby współczesną wersją Braci Marksów, który jest, przyznaję się, jest po prostu świetny.
No.
Jest tak głupi, że jest świetny.
Ojejku, czy to gdzieś leci? Ja muszę natychmiast wiedzieć, to leci jakaś platforma?
Jak będzie jakaś okazja, musimy to obejrzeć razem.
Tak.
Ja pamiętam, że my to mieliśmy na kasecie, na VHS i nie było ostatnich 10 minut.
Nie.
Nigdy tego nie widzieliśmy, jak ten mistrz tańca Volare miał wyjść na scenę, nie mógł wyjść, ta kaseta została, coś zostało nagrane innego na tym, a nawet ja to zrobiłem.
O.
I ja parę, nie wiem, 2-3 lata temu gdzieś znalazłem na YouTubie tą ostatnią scenę, czy w ogóle gdzieś w internetach znalazłem cały film. Jak dotarłem do tego miejsca, w którym się to urwało, to kilka razy się na głos śmiałem.
<laughs>
Jak zobaczyłem te ostatnie kilka minut po raz pierwszy, naprawdę aż mi było głupio, że z tak durnego filmu się śmieję.
Ale właśnie, czy to jest taki film, że my dzisiaj byśmy też, by nas śmieszył? Czy bardziej nostalgia?
Czy bardziej nostalgia?
Bo nie wiem, czy pamiętasz, ale na przykład kiedyś był taki film, serial, co ja gadam, o takiej rodzinie, co gdzieś tam jedzie, nagle się przenosi w jakiś świat, gdzie są dinozaury.
Ty, rzeczywiście było coś takiego. Tak.
Było coś takiego. I myśmy to uwielbiali. I ja to po latach później zobaczyłam i sobie, uuu, ja to mnie mogło śmieszyć, ja to mogłam oglądać, to jest straszne. <laughs> Nie.
Nie, myślę, że jest spoko, tym bardziej jak to obejrzymy, bo wiesz, wtedy jeszcze słabo ogarniając angielski i tylko z lektorem, myślę, że można by nawet odkryć ten film na nowo, słuchając oryginału.
No słuchaj, na Filmwebie teraz patrzę 7,3.
No.
To coś znaczy. Nie no, musimy to obejrzeć.
A angielski tytuł Brain Donors.
Okej. <laughs>
Jak mogliśmy zejść z Czajkowskiego? No bardzo prosto, bo film jest o balecie.
O man, rzeczywiście musimy to obejrzeć. Ale no pamiętam, że myśmy to zajeżdżali tą kasetę VHS z tym filmem. <laughs>
Tak, generalnie jak wszystkie filmy, które mieliśmy na VHS, jak już coś było, to się oglądało do upadłego.
Tak.
Tak więc jesteście ostrzeżeni, to jest absolutnie durna komedia, która kręci się wokół baletu, było nie było, ale nie spodziewajcie się rozrywki wysokich lotów.
Tak, ale 92 rok, więc właśnie to nostalgia, myślę, że tam będzie czuć klimat tych czasów.
A tak, lata 90.
Ostatnio wczoraj obejrzeliśmy Dzień Świstaka z Jarusiem, 93 rok.
Mhm.
I raz, że patrzę na Andie MacDowell i myślę sobie, ona ma w tym filmie tyle lat, co ja dzisiaj. W ogóle nie widzę jakby podobieństwa.
Serio?
Tak!
O nie.
35. A dwa, myślę sobie, jejku, to są naprawdę zupełnie inne czasy.
Mhm.
No, a trzy, że też bym tak chciała zapętlić się w jakimś fajnym dniu i mieć mega dużo czasu, żeby rozwijać różne pasje, czytać więcej książek, nauczyć się grać na jakimś instrumencie, rzeźbić w lodzie.
<laughs> To było super.
Tak, trzeba mieć do tego pewnie jakieś 10 lat w kółko jednego dnia.
No, ale możliwe, że on tak z 5 lat chyba tam spędził, co? W tym jednym dniu.
O, myślę, że to jest absolutne minimum, chociażby ze względu na naukę gry na fortepianie.
Tak, chyba że stwierdził, dobre, nauczy się 2 kawałków, bo w sumie w filmie gra chyba tylko 2 kawałki.
Z jednej strony tak, ale mam wrażenie, że to jest ten moment, że jak chcesz się nauczyć grać w laskotek na płotek, to łatwiej jest rzeczywiście wyryć to na blachę, niż nauczyć się grać na po prostu fortepianie. Ale żeby osiągnąć taki poziom, jaki on miał, mam wrażenie, że tyle samo uwagi trzeba by poświęcić, żeby się po prostu dobrze nauczyć grać, niż wyryć na blachę taki jeden kawałek do takiej perfekcji. Więc kilka lat na samo pianino musiało pójść.
No tak.
Ale czekaj, bo byliśmy przy balecie.
No właśnie, ale te filmy, książki i ta muzyka, ona mnie przenosi w inny świat i myślę, że do końca zawsze będę na to spoglądać i słuchać tego z taką nostalgią. Widziałam filmy, przedstawienie, słuchałam tej płyty, nie wiem ile, no z kilkadziesiąt razy.
Wow.
I znam każdy kawałek, jeden po drugim. I jak na przykład słucham właśnie playlistę, się kończy jeden, to ja już w głowie zaczynam kolejny. I mam taką satysfakcję, że wiem, co jest potem. <laughs>
<laughs> No, nostalgia to potężne uczucie, które na przykład Hollywood wykorzystuje bez litości przeciwko nam.
Tak, ale z drugiej strony ile ciepła nam daje.
To prawda.
Dzięki, że byliście z nami podczas tej niezwykłej podróży.
I do usłyszenia 22 grudnia, ale już innego roku, kiedy to po raz pierwszy w przestworza wzniósł się najszybszy odrzutowiec świata.